Witam wszystkich na filmie o wakacyjnych szczupakach. Na początku opowiem o wędce, którą używam, ponieważ wiele osób pisało do mnie, jaka to wędka. Jest to wędka Mikado Inazuma Flash Perch 220. Kijek z korkiem z pianki. Jest to kij o ciężarze wyrzutowym do 18 gram. Dlatego mam tylko taki delikatny kijek do połowu szczupaków, ponieważ nie ma u nas tylu dużych ryb, co w innych krajach. Dlatego stosuję taką delikatną wędkę, i która mi się bardzo dobrze sprawdziła w tym sezonie, który uważam, że jest bardzo ciężki, choć ja nie narzekam na wyniki, ponieważ pogoda jest cały czas zmienna i nie ma tak naprawdę żadnej stabilności. Jest koniec czerwca, a ja nadal muszę wędkować wieczorem w kombinezonie, ponieważ inaczej już bym się dawno przeziębił. Do tej wędki mam założony kołowrotek Spro RedArc wielkości 4000. Jak na tą wielkość on to nie jest bardzo ciężki kołowrotek, ponieważ wielkość 3000 jest tylko 10 gram lżejsza. Jednak teraz kupując bym zastosował kołowrotek na pewno mniejszy rozmiaru 2000, bo jednak czuć troszeczkę tą wagę tego kołowrotka. A kupowałem go z myślą o sandaczach, dlatego tej wielkości kołowrotek potrzebowałem i do kołowrotka tego mam założoną plecionkę Power Pro 0,15, jak się nie mylę. Jest to plecionka fluo. Na początku obawiałem się troszeczkę stosować do połowu szczupaków plecionki fluo, jednak ona mi bardzo dużo ułatwia wędkowanie, ponieważ wędkuję głównie przy roślinności i łatwiej mi jest prowadzić przynętę, kiedy widzę, gdzie dokładnie się znajduje plecionka. W ogóle nie wpływa to na ilość brań szczupaka. Kolejnym ważnym elementem mojego zestawu jest przypon wolframowy, który jest na 5 kg. Jest on firmy Mikado. Wymieniam go za każdym razem, jak widzę tylko, że jest jakoś pofałdowany, ponieważ to wpływa na pracę przynęty.
Wędka ta Mikado jest o akcji szczytowej. Bardzo dobrze czuć na niej wszelkie brania oraz przy holu większej ryby ugina się cała, co jest plusem, ponieważ wszelkie odjazdy są bardzo dobrze przez nią amortyzowane. Szczytówka jej jest wklejana, dzięki czemu każde nawet delikatne pyknięcie przynęty przez rybę jest widoczne. Często się śmieję, jak oglądam filmy, które nakręciłem, ponieważ najbardziej agresywne <laughs> brania w tym roku, które były widoczne na tej szczytówce, to były okoniowe, tylko takie pykanie, a szczupak to naprawdę tylko takie lekkie pyknięcie. Jeżeli nie zacięło się w tempo, to już było po rybie. Kolejnym ważnym elementem wędkowania mojego jest dozbrojka. Stosuję tutaj tylko kotwicę założoną w ten sposób. Kiedy jest ona do góry, to nie zahacza tak źle się o nią. Dzięki temu, że stosuję właśnie dozbrojkę, w tym roku na pewno wyciągnąłem około 50-60 szczupaków więcej, bo większość ryb była zaczepiona właśnie o tą kotwicę. Jest to spowodowane tym, że szczupaki bardzo słabo żerują i stoją one przy dnie i chwytają przynętę w ten sposób od dołu. I kiedy mamy tylko ten jeden hak, zacinając wyrywamy przynętę z pyska szczupaka oraz często przez to tracimy tylko ogonek, bo szczęka szczupaka zaciśnie się na ogonku i automatycznie jest on urywany po zacięciu. Może jeszcze parę słów o przynętach, jakie stosuję o tej porze roku. To już będę mówił tak o całych wakacjach, bo nie wiem, czy będę miał czas dalej poganiać za szczupakami, ponieważ inne rybki chciałbym pokazać jeszcze na moim kanale, dlatego nagrywam już pod koniec czerwca film o lipcowych i sierpniowych szczupakach. Przynęty, które mi się sprawdzają, to są od początku sezonu Mannsy Predatora, jednak one będą wypierane teraz już przez inne przynęty, które bardziej imitują ukleje w swoim kształcie. Są to Swimfishe Lunker City oraz przynęty, które testuję dopiero od niedawna i myślę, że będą się również sprawdzały.
I miałem już parę szczupaków na nie. Są to przynęty Keitech. Dokładnie te przynęty, jakie to są, opiszę w opisie filmu i będą podane tam też najłowniejsze według mnie kolory, które będą widoczne na tym filmie. Pod koniec czerwca bardzo dobrze sprawdzała mi się właśnie taka gumka Mannsa z niebieskim grzbietem oraz czerwonym ogonkiem. Niestety dzisiaj na nią nie powędkuję, bo ostatnia przynęta została już zdemolowana przez szczupaka i tyle po niej. Również stosowałem przynętę Mannsa z czerwonym grzbietem. Ogólnie czerwony kolor o tej porze roku przy słabym żerowaniu szczupaka bardzo mi się dobrze sprawdzał. Kiedy woda zacznie kwitnąć, bo u mnie na jeziorze jest naprawdę bardzo czysta woda i nie są to łatwe warunki, będę stosował już głównie właśnie przynęty w takich stonowanych oliwkowych kolorach z lekką nutą perłowego koloru. Stosuję często także shaker z Lunker City. Jest to bardzo fajna przynęta, która bardzo ładnie pracuje w opadzie i nieraz mi się sprawdziła w tamtym roku. Myślę, że w tym roku też się sprawdzi. Wakacje najczęściej wędkuję wieczorem, ponieważ uważam, że z rana przez krótszy okres można złowić szczupaka i trzeba być już na pewno przed czwartą na łowisku, żeby cokolwiek połowić, a później można ewentualnie popływać za okoniem, a wieczorem lepiej mi się na pewno zawsze łowi szczupaka, co będzie widoczne na tym filmie, bo wszystkie szczupaki, które zostaną umieszczone, zostały złowione po godzinie 20 i bardzo dobre też wyniki miałem po zmierzchu, ale nie wszystko się nagrało, ponieważ moja kamera przy małej ilości światła bardzo słabo nagrywa. Pamiętajmy również o doklejaniu przynęty, ponieważ to bardzo przedłuża jej żywotność, oraz o odpowiednim dobieraniu haka. Ja zawsze dobieram hak tak, żeby był gdzieś tak z 5 mm przed końcem przynęty tak wystawał, ponieważ wtedy według mnie przynęta najlepiej pracuje. Stosuję właśnie taką tylko dozbrojkę, ponieważ ona najmniej zaburza pracę przynęty. Inne dozbrojki na samej lince wolframowej według mnie i mi się nigdy nie sprawdzały. Zawsze mam problem z tym, jak dobrze naprężyć tą linkę, żeby nie zaburzała pracy przynęty oraz żeby szczupak się o nią dobrze zapiął. W wakacje szczupak porozchodził się już po całym jeziorze. Należy go szukać przy podwodnych górkach, zatokach, spadach. Naprawdę jest wiele, wiele miejsc, dlatego trudno mi polecić jedno i powiedzieć, że to będzie najlepsze miejsce. Na pewno mi się sprawdza pływanie po miejscach, które omijają wędkarze, ponieważ najlepsze miejscówki są tak oblegane na moim jeziorze, szczupaki są tam pokute i nie biorą one tak dobrze jak w tych miejscach, gdzie mają spokój, łódka za łódką nie pływa i dzięki temu można tam jeszcze fajnie połowić. O, i szczupaczek wraca do wody. Piękny. Nie wiem, 65 cm, ale strasznie gruby. O, w dobrej kondycji, myślę, że powinien szybko ruszyć. Troszkę go wymęczyłem, bo nie miałem podbieraka. Zwykle z podbierakiem bym go dużo szybciej wyjął. Wtedy mniej adrenaliny ryby wydzielają u siebie i w lepszej kondycji trafiają.
A! <laughs> Ładnie poszedł. Tak jak wziąłem mały podbierak, to musiał jakiś kloc uderzyć. Ale silny skubaniec. Tak, pewnie czapkę sobie zrobię. Wow. Piękny. Nie, nie, nie. Tylko nie tam. Na wodę idź. Kurde. Ale bestia. Nie. Nie. Chyba nie jestem zakotwiczony. Co ma być, to będzie. Nie, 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 nie.
Piękny. O Jezuśku. Gruby szczupak. Nie wiem, ile on ma, ale obstawiam, że dobre 5 kilo i 89 centymetrów. Prawie 90. No cudowny. Płynąłem na okonki, a wziął. Zmykaj i dziękuję za wspaniałą walkę na jesieni. Mam nadzieję, że weźmiesz mi jeszcze raz. Będzie żył, będzie żył. Papa odpłynął. Wszystkich, którzy są ciekawi, czy jeszcze jakąś fajną rybę złowię w tym roku, zapraszam do subskrybowania. A osoby, które już subskrybowały, pozdrawiam i bardzo dziękuję za każdą subskrypcję. Na pewno nie spocznę na laurach i dalej będę chciał pobijać swoje życiowe rekordy i opowiadać, dzięki czemu udało mi się rybę złowić. Pozdrawiam i do zobaczenia na kolejnym filmie.